Czołem Mad Dogersi, to ja, Aga Borysiuk, klasycznie na kanale Mad Dog. Ostatnio działo się bardzo dużo, była premiera Hogwarts Legacy, był tłusty czwartek, dzień pizzy, no i oczywiście walentynki. Więc mam nadzieję, że widzimy się dzisiaj wszyscy najedzeni, nagrani i wyprzytulani. Testowaliśmy niedawno mikrofony, pora na przegląd klawiatur. Zapraszam! Ola Boga, ile tu dobra! Sześć klawiatur dzisiaj bierzemy na warsztat. Przypominam, że o każdej z nich zrobiliśmy oddzielne wideo i możecie sobie spokojnie do niego wrócić. Tutaj będą odnośniki prawdopodobnie z tej strony, tak mi się wydaje. Mamy dzisiaj i mechaniki, i membranówki. Klawiatury krótkie i długie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Na warsztat na sam początek bierzemy coś dla prawdziwych zawodników, czyli klawiatura G K dziewięćset pięćdziesiąt Kailh Red. Zaczynamy! Ten model idealnie sprawdzi się przy długich, dynamicznych rozgrywkach. Z pomocą przychodzą tutaj podpórki pod nadgarstki, które poprawią komfort użytkowania. Sześć programowalnych klawiszy dla ułatwienia skomplikowanych operacji. Model ten można kupić z trzema różnymi rodzajami przełączników. Poza prezentowanym Kailh Red dostępne są także Kailh Brown i Kailh Blue. Żywotność siedemdziesiąt milionów kliknięć sprawia, że ten model jest niemal nie do zajechania. Jedyna klawiatura membranowa podczas dzisiejszego testu, czyli Mad Dog G K siedemset. Polubią je osoby, dla których cisza to wariant konieczny. Przy niej unikniecie... Potrzebujesz czegoś efektownego? W tej klawiaturze jej podświetlenie będzie reagowało na dźwięk, dzięki czemu dopasujesz wygląd klawiatury do atmosfery gry lub swojego nastroju. Czy rozmiar ma znaczenie? W przypadku Mad Dog G K osiemset jeden tak. Jest to wersja skrócona o klawiaturę numeryczną, co ułatwia jej transport oraz nie zabiera zbyt dużo miejsca na biurku. Kabel o długości stu pięćdziesięciu centymetrów, obudowa wykonana z metalu oraz tworzywa A B S, które charakteryzuje się dużą wytrzymałością. Pełny anti-ghosting zapewni nieograniczoną swobodę i szerszą kombinację klawiszy przy zachowaniu mniejszych gabarytów klawiatury. Zostajemy przy mniejszych wersjach naszych klawiatur. Modele Mad Dog G K osiemset pięćdziesiąt K i G K osiemset pięćdziesiąt W świetnie sprawdzą się na turniejach e-sportowych, jak i przy wspólnym graniu z przyjaciółmi. Powstały na bazie Gateron G Pro Red i cechują się miękkim odbiciem, a także niską siłą nacisku. Klawiatura ma wytrzymałą baterię, więc możesz śmiało zabrać ją na turniej. Dostępne w bieli oraz klasycznej czarnej wersji, jak nasze serca.
Pełnowymiarowa klawiatura Mad Dog G K dziewięćset w wersji Autumn Brown to jedna z solidniejszych opcji dzisiejszego odcinka, a to wszystko dzięki aluminiowej obudowie. Kabel o długości metr osiemdziesiąt m zakończony jest pozłacanym złączem U S B. Czuć jakość i słychać jakość. Klawiatura występuje także w wersjach z przełącznikami Red i Blue. Jakby co, to spacja najgłośniejsza jest tu. Po prostu trzeba pisać bez przerwy. <laughs> Tutaj widzicie chyba najlepszy możliwy sposób, jaki możemy Wam pokazać różnicę w wielkości klawiatur oraz bardzo wiele rzeczy, które właśnie włączają się samoczynnie. Najwyżej zhakujemy N A S A. Takie rzeczy przecież dzieją się przez przypadek. <laughs> Dobra, chcieliście, żeby wszystkie się świeciły, to się wszystkie świecą. I jak widzicie, stanowisko już lekko przeczyszczone, wyczyszczone. Mamy z nami naszego bohatera numer jeden, jeśli pamiętacie, czyli klawiaturę G K dziewięćset pięćdziesiąt i to na niej przeprowadzimy nasz ostry test. A my e, nie robimy zwykłych testów, my robimy testy na ostro, z jajem. Także dzisiaj produkcja stwierdziła, że zostanę rockmanem, ponieważ raperem już byłam.
M C Borysiuk wjeżdża z ostrym testem dla ostrych graczy i samych ostrych zawodników P G S pięćset ode mnie dla Was. Radom!
Całe serce włożyłam w ten tłusty bit. I całe serce mam nadzieję, że włożę także teraz. Będziemy symulatorem gitary. Powinniście znać, jeżeli jesteście tak starzy jak ja, z konsol. No, pamiętam chyba, że na PlayStation trzy był właśnie taki symulator. No a teraz sprawdzimy na pececie, jak sprawię się w roli, sprawię się, sprawdzę, albo sprawię się w roli Rock Woman. Rockmana to może nie, to zależy. Dobra, zaczynamy. Koniec tego gadania. Uczymy się najpierw. Po babciowemu. Spokojnie. Nie oczekujcie za wiele. Tak jak ja, od życia, za wiele nie oczekuję.
Hello, darkness, my old friend.
Pingu pangu. Pingu, pangu, pingu, pangu. No i no, ja już jestem ekspertem. Bingu, pangu. Dobra! Do kitu z takim graniem. Do stu złotych zębów. Nie będę jak jakaś babcia grała. Na szczęście. Mam naszego bezprzewodowego zawodnika i to na nim przeprowadzimy prawilny test. To jest solóweczka.
Na coś się przydały te włosy! Hoa! Wyzwolenie! O, jestem rockmanem starym, straszne rzeczy każą mi robić! Jej. Dobra, moi mili, bo ja się potargałam. Polecam. Wystarczy tego dobrego. Wystarczy, wystarczy. Idealnie. Ach. Drodzy widzowie, jak widzicie, ja dla Was wszystko. Szalona była to końcówka naszego testu, ale takie właśnie są wideo na naszym kanale. Dzisiaj przetestowaliśmy wszystkie klawiatury z serii G K i mam nadzieję, że każdy z Was odnalazł coś dla siebie. Są klawiatury krótkie, długie, turniejowe, casualowe, membranowe i mechaniczne. Dzisiaj to wszystko. Idę nieco odsapnąć i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym ostrym teście. Ciao!